Moi roztōmili, dzisio bydzie kapkã ô matematyce, bo wyrzōndzym wōm ô takim jednym chłopie, kery poradził naloć dycki, jak loł gorzołkã, to poradził naloć tōm gorzołkã po rōwno. Aj jak mioł ôczy zawiōnzane, aj jak mioł <clears throat> tōm flaszkã ze zadku, to dycki poradził z jednej flaszki wszyskim po rōwno naloć. A jako to robił i jako to było, to posłuchejcie. To było kiejsi hańdowni, kiej jeszcze niy było ani kōmputerōw, niy było ani chytrych telefōnōw, ani żodnych maszynek do rachowaniŏ. Były yny papiōr, blajsztyft, pisok, czorno tabula a kreda. To były takowne czasy, roztōmili, że dziecka sie we szkole uczyły rachować w głowie, a umiały na pamiyńć tabule mnożynio. W tyn czas do szkoły w Małych Kōńczyc, do jednej klasy, chodzili trzo kamracio. Gynek, Jōnek a Zygmunt. Na tego Zygmunta sie prawiło aj Zyga. Ci piyrsi w rachowaniu a w nauce byli nejlepsi w calućkij szkole. A aj ich rechtorki posyłały na roztōmajte kōnkursy z matematyki do Cieszyna, do Bielska a do Katowic. A Zyga to był takowny synek ajnfachowy, kery dycki se rachowoł po swojimu. Długo mu musiała rechtorka wykłodać tabule mnożynio, stejna go ji niy nauczyła, bo ôn sie tego uczył sōm. Wiedzioł, że nejwiyncyj w tej tabuli je 100, tōż se nazbiyroł 100 kamiyni nad Piotrōwkōm, a se ich na placu ukłodoł tak długo, aż sie tej tabuli sōm nauczył. Potym nieskorzi na tych kamiyniach sie uczył dzielynio, potyngowanio, a i pierwiastkowanio. Bezmala sie nauczył aj funkcji, a i całkowanio. Yny musioł tych kamiyni ze rzyki prziniyść kapkã wiyncyj. Geometryji sie uczył na patykach. Mierzył ty patyki, rzazoł colsztokiym, <clears throat> a wszyski eksperymenta, co rechtor robił na fizyce a na chemii, też robił dōma. We szkole mu nic do głowy niy wlazowało, ale dōma na placu, na miedzy, wszysko poradził spokopić. Gynek a Jōnek poszli sie uczyć dali do liceōw, do Cieszyna, do średnich szkōł, a potym zaczli sztudyrować. Zyga poszoł do Cieszyna do zawodōwki, do rolniczoka, ôżynił sie, a pospołu z ôjcym robił na grōncie. Furt jednako to rachowani, tōm matematykã, tōm jego matematykã po swojimu, mioł kansikej w czepani, pod czopkōm.
I baji jak kiej traktorym oroł, to se rachowoł, wiela placu mo tyn grunt, bo przeca z jednej strōny mo 100 metrōw, a z drugij mo 200 metrōw, tōż kiej to pomnoży, to z tego je 20 000 metrōw, a to sōm przeca 2 hektary. Zyga rachowoł wszecko a wszyndzi, poradziōł porachować, wiela razy kohut posiodło kurã za dziyń, a wiela razy za tydziyń sie karol powadzi z babōm. No ale żeby to yny porachowoł, ale ôn z tego poradziōł potym wyszpekulyrować, kiej kohuta zabijōm a wrażōm do garca, a jeśli sie karol rozyńdzie z babōm. Wiycie, roki przeszły, a za jakisi czas syncy sie zeszli zaś pospołu u Zygi na ławce kole wielkucnej lipy. Tak jako kiesi siedzieli, siodowali jako mali chłapcy. Gynek <clears throat> sie wysztudyrowoł na rechtora, a Jōnek <clears throat> na jakigosi inżyniera. Zyga przi tej przileżytości, że chłopi sie zeszli po rokach, postawiōł na stōł pół litra dobrej gorzołki, yny że wartko niy poradziōł w kuchyni nōńść sztamperli, tōż prziniōs szklōnki. Dobre, no yny jako to loć, coby wszecy mieli dycki po równo? Gynek z Jōnkiym na kōnsku papiōru zaczli rachować. Rachowali, rachowali, ale nic niy poradzili wyszpekulyrować. Zyga sie im dziwoł, a w duchu sie śmioł. Potym wziōn flaszkã, a każdymu ganc po równo naloł gorzołki do szklōnek. Chłopi sie dziwajōm, niy poradzōm uwierzić, jako sie Zygmuntowi podarziło bez rachowaniŏ, bez blajsztyftu, bez żodnego papiōru, bez żodnej maszynki do rachowaniŏ naloć do szklōnek ganc na milimeter. Zyga sie zaśmioł, a prawi: „Syncy, tego niy wiycie, ale jŏ to wiym, że przeca w każdej flaszce je 21 gul, gul, gul”. Roztōmili, to już wiycie, że w każdej flaszce, w każdej pōłlitrōwce je 21 gul, gul, gul. Wiedzioł to bezmala aji Masztalski z Gōrnego Ślōnska, tyż bōł taki wic ô tym. Musicie to wyprugować, jeśli tak je. A jŏ wōm dziynkujym za posłuchani, miejcie sie fajnie. Tu jeszcze mocie taki dwa ôbrozki. Jedyn ôbrozek to je pytka, cobyście subskrybowali mōj kanał, drugi to je film, co was na niego pozywōm, pytōm. I cōż, zaś cosi wōm wyrzōndzym. Miejcie sie fajnie, niech sie wōm darzi.